Proszę Państwa, ja po chwilowej, no nie takiej długiej przerwie, chciałem się znów odezwać, znów coś nagrać do YouTube'a. No ostatnio najbardziej przeżywam kwestię mikrofal G5 i swojego zdrowia, tudzież żywności i różnych skażeń, ale pośrednio wiąże się z tym też temat, który chciałem dzisiaj podnieść. Otóż dzisiaj w Gazecie Krakowskiej wspominane jest o tym, że Kraków de facto jest uzdrowiskiem. Ma wspaniałe mineralne wody lecznicze, które niestety są niemal nieużywane. No, starsi obywatele Krakowa na pewno pamiętają, że było uzdrowisko Matecznym i tam były zabiegi i wspaniała woda krakowianka. I za komuny, którą tak właśnie ci nasi pseudosolidarnościowi politycy tak strasznie krytykują, tą krakowiankę, która zawiera bardzo dużo selenu i bezcennych składników mineralnych, dawano ludziom w zakładach pracy, zwłaszcza w hucie Lenina i, proszę Państwa, bardzo to pomagało w ich zdrowiu, przeżyciu ciężkiej pracy. A z chwilą, gdy tylko nastały te pseudokapitalistyczno-neo niby solidarnościowe rządy, natychmiast zaczęto prywatyzować, kombinować. Przez jakiś czas jeszcze dało się, przez jakiś czas widziałem, że dało się jeszcze, bo próbowałem sam, tam taka była mikro niby pijalenka, taki, no taki zadaszony baraczek, gdzie można było jeszcze trochę wody nalać, czy nawet kupić, a potem całkowicie to zamknięto i właściwie kilkadziesiąt lat się już nie da skorzystać. Robi się różne tam zmiany, remawianki. No i na pewno jakiś prywaciarz, ciekawe czy Polak, tym się zajmuje. Co prawda obiecują w Gazecie Krakowskiej, że będzie wkrótce to uruchomione, przynajmniej możliwość zdobycia tejże bezcennej wody krakowianki. A powinien być również zakład przecież przyrodoleczniczy. Tam, o ile pamiętam, były chyba również jakieś borowiny i tak dalej. Wiem, że to było i to w centrum Krakowa. Tak samo w Krakowie mamy następne znakomite, aczkolwiek ja najbardziej tęsknię za krakowianką, zwłaszcza ze względu na ten selen. Była bardzo, bardzo, bardzo smaczna i bardzo zdrowa. Teraz próbuję się zrobić, w tym Kuria też partycypuje, uzdrowisko w Opatkowicach, wydobywanie wód mineralnych. Wiadomo, że jest również uzdrowisko i wody mineralne w Swoszowicach. To wszystko jest Kraków.
A w Opatkowicach ta woda jest bardzo wysoko zmineralizowana, przez to niektórym może nie smakować. Ja staram się korzystać również z innych wód artezyjskich na przykład, czy dawnych źródeł, na przykład o podobnej słonawej, siarkosłonawej, siarkowodorowo-słonawej wodzie można mówić przy tym świętym źródle na Skałce, przy pomniku świętego Stanisława, czy niektóre te studnie artezyjskie, które mamy, też mają bardzo ciekawą wodę, bo internet twierdzi, że w wielu zarówno butelkowanych, a tym bardziej kranowych wodach jest dużo zanieczyszczeń, a z opakowań plastikowych przenikają niezdrowe elementy również do wody. Bardzo się modlę od dawna i ludzi buntuję, żeby przywrócić przynajmniej Krakowiankę, a również Swoszowice, Opatkowice rozwinąć i zrobić z Krakowa prawdziwe uzdrowisko, prawdziwy zdrój. Bo to jest trochę cyrk. Mówi nam się, że w Krakowie taki śmiertelny smog, z tym, że dla mnie ten smog to jest bardziej elektroniczny i mikrofalowy, a nie, no i oczywiście od samochodów, a nie od palenisk, od węgla i drzewa, których przecież przed laty było kilkanaście, jeżeli nie kilkadziesiąt razy więcej. A teraz po prostu auta, elektronika, mikrofale to zastępują, a podobnoć mikrofale plus spaliny właśnie aktywizują i przytrzymują przy ziemi, i mikrofale zwłaszcza, te szkodliwe elementy, które również powstają z pieców. Więc wszystko jest kręcone, kombinowane, różni robią interesy, a Kraków mógłby być wspaniałym nie tylko miejscem zabytków, ale uzdrowiskiem i po prostu <clears throat> bardzo dbać o mieszkańców i o turystów i mieć wielką sławę i dużo lepsze zdrowie dla ludzi. Bo robi się wielką walkę z węglem, a nie produkuje się błękitnego węgla. Dlaczego pan Morawiecki nie sfinansuje tego, byśmy produkowali prawie że nieszkodliwy w spalaniu błękitny węgiel? Taki wielki, taki wielki po prostu niby biznesmen i patriota.
A u nas się walczy z węglem, zwłaszcza kamiennym, z brunatnym już nie bardzo. Natomiast w Niemczech niby mają przejść na węgiel, znaczy zakazać węgla, ale kopalnie węgla brunatnego się rozwijają, elektrownie brunatnego węgla na brunatny węgiel też twardo funkcjonują. Tylko nam nie wolno daleko bardziej bezpiecznego, mniej szkodliwego w terenie <clears throat> węgla <clears throat> kamiennego wydobywać, wysokoenergetycznego, łącznie z metanem. Za wszystkim stoi polityka, pieniądze, oszustwo, cwaniactwo, kombinatoryka, niewiedza ludzi. Również to, że przecież mało kto wie, że Kraków de facto jest uzdrowiskiem ze wspaniałymi wodami mineralnymi. Więc módlmy się, działajmy, by jak najszybciej przywrócono nam w pełni te nasze znakomite źródła i oczyszczono Kraków również w dużym stopniu z mikrofal. Nam G5, G6 naprawdę nie jest do szczęścia potrzebne, bo będzie nas szybciej wykańczało. A woda mineralna na czele z krakowianką jak najbardziej. Więc ora et labora. Amen.